Cześć, tu karimiri, witajcie na A trzy, a to jest kolejna sześcienna... Tak, jeżeli ktoś jeszcze miałby wątpliwości, co tak <laughs> właściwie się tutaj stało, tak wygląda mapka po chunk errorze. Tak, no niestety musiałem ją na siłę, że tak powiem, przywrócić z backupu. I wiedziałem, że taki będzie skutek. No niestety, tak jak już powiedziałem, musiałem to zrobić, ponieważ no niestety tak, prędzej czy później, gdyby się coś stało, no to mapka i tak by wyglądała w ten sposób, więc lepiej to było zrobić w sposób kontrolowany, dać wszystkim szansę, żeby przesunęli swoje rzeczy w miejsce, w którym będą bezpieczne, ponieważ okazało się w sumie, że problem dotyczył tylko i wyłącznie region zero, czyli tego tutaj najbliżej spawnu, w cudzysłowie. I no bo tak, a czemu się tak stało? Bo to właściwie chyba moja wina, bo w którymś momencie byłem niecierpliwy, bo Bukkit dał ciała znowu i to było jakoś wtedy na wersji jeden czterdzieści dwa, może jakoś tak. Kiedy to bardzo długo nie pojawiała się wersja Bukkita Release. Grałem w którymś momencie nieopatrznie wersję deweloperską, no i dzięki temu przez dwa tygodnie szybciej, czy nawet trzy tygodnie szybciej mogliśmy się tutaj cieszyć serwerem na wersji. Niestety ceną za to był chunk error, save został uszkodzony, region zero został uszkodzony i był uszkodzony właściwie od tamtej pory. I oczywiście śmieszna sytuacja, bo mm, dopóki mapa chodziła, dopóki nie, mapa była nieruszona, dopóki nie była przekopiowana, nie była nic, nic, nic nie było zmienione <laughs> w cudzysłowie na F T P, to, to wszystko chodziło. Serwer mógł paść, można go było włączać, wyłączać, no różne dziwne rzeczy, dopóki numer, dopóki był na tej samej maszynie i dopóki, dopóki były to te same pliki, co y, oryginalnie, y, no mapa była fajna. No niestety w momencie, kiedy coś by się stało, backup wyglądałby właśnie w ten sposób. Tak, dlatego stwierdziłem, że w którymś momencie wywalę tą mapę, uprzedziłem wszystkich, no i po prostu y, zrobiłem ostatni backup, y, wyłączyłem serwer, załadowałem ten backup i on właśnie wyglądał w ten sposób. I dzięki temu w tej chwili, przynajmniej na razie, mam nadzieję, udało mi się problem z tymi zepsutymi chunkami y, rozwiązać w sposób taki, że w tej chwili po prostu one się wygenerowały od zera, wszystko się zresetowało, znaczy nie wszystko, tak, tylko region zero, tylko tutaj okolica wioski spawnowej, wszystko mm, dam dalej, tak jak mój dom, W górze y, powinien być nieruszony. No właściwie jest nieruszony, <laughs> byłem tam i sprawdzałem. Y, Mała wpadka. Byłem przekonany, że dom Senetriego zniknie właśnie razem z Chunkiem. Dałbym głowę, że na mapce tutaj zamiast jego domu była dziura. Okazuje się, że owszem, ale tylko w jednej ósmej, tak, bo ten chunk się zresetował, a tam stał dom Senetriego, który on sobie rozebrał parę dni temu. <laughs> Ups. <laughs> No cóż, my bad, moja wina. Najmniej oberwało się Patrycji. O, jakaś skrzynka, zostawił skrzynkę. Najbardziej, najmniej się oberwało Patrycji, która to miała no, strasznie dużo szczęścia, że tak daleko dom postawiła, aczkolwiek i tak dostała rykoszetem. Wprawdzie tutaj tych chunk errorów było najmniej, były tylko dwa zepsute, a i no i wypadały jej te w takim miejscu dziwnym. No, <laughs> te, więc teraz, teraz ma kawałek, kawałek domku jej brakuje i ma wyresetowane chunki przez środek farm. No ale przynajmniej została uprzedzona, że to się w tym miejscu stanie, więc sytuacja była w miarę opanowana. Co tam się, coś się nie jeszcze nie załadowało. Ble. Dobra, tak czy inaczej, to się odbuduje. Więc w dzisiejszym odcinku yy, sześciennej na A trzy myślę, że tutaj specjalnie tak, mógłbym zacząć robić jeszcze raz moją górę. Znaczy robić moją górę, ja ciągle przy niej dłubię. Ostatnio, ostatni raz jak sprawdzałem, przepalał mi się kamień w dużych ilościach, tak aby można było, mm, tak aby mógł zrobić już ten sztuczny klif, ale jako że wykorzystując sytuację stwierdziłem, że zrobię tutaj małą masakrę na, <laughs> na wiosce spawnowej, no to przydałoby się, żeby ten teren jakoś przynajmniej no, zacząć przystosowywać. Oczywiście teraz macie super, super hiper szansę, możecie sobie zobaczyć, jak wam się nie chce przywijać odcinków wstecz, jak wyglądał spawn, zanim, zanim się tu osiedlili jacyś inni ludzie oprócz mnie. No, wszędzie było ciemno i było tak dziewiczo i w ogóle. I tu była jaskinia, którą później zasypałem, bo w tym miejscu gdzieś stoi, stał w poprzednim odcinku jeszcze portal do Netheru. <laughs> No, więc teraz myślę, że korzystając z okazji, że o jajo, że no wszystko jest wyzerowane, bo wyzerowała się właściwie nie tylko powierzchnia ziemi, wyzerowały się również wszystkie podziemia, wszystkie jaskinie i tak dalej, no to myślę, że to będzie dobry moment do tego, aby no po prostu Tak, rozbudować tutaj coś od nowa, jakąś nową wioskę spawnową, trochę może, kolejne jajo, trochę może bardziej ją przemyśleć, tak żeby była trochę mniej do doskoku. No strasznie żałuję choinki, nie, nie ogołociłem jej przed tą, przed tą całą akcją ze wszystkiego, więc trochę wełny, trochę wełny i tych, tych sosnowych liści, to powiedziałem sobie, że nie, dobra, one idą na odstrzał. Więc wszystko, więc wszystko zostało. Zwinąłem, zwinąłem to, co zostało po prezentach. Nie, nie nagrywałem tego. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądały prezenty bożonarodzeniowe pod choinką, to musicie się udać o... Ziombiak bez głowy. Musicie się udać na y, czyjś inny kanał, na kanał Senetriego albo kanał Klarza, zwanego również redmasterize. Tak. No, przy okazji mam nadzieję, że na sto procent już problem z tymi tutaj wsiąkniętymi. To właśnie mi się przypomniało, że nie wziąłem siekiery. Wziąłem, wziąłem pochodnie. E, hmm, zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. Coś jest nie tak. Chwilę temu tutaj miałem jeszcze wejście do domku. Hmm. What the fuck? Oj. Coś mi się widzi, że niestety problem z Region Zero może wrócić. A wtedy pozostaje mi tylko i wyłącznie skasować pliki i wygenerować je od zera, od nowa. No i biedna Patrycja chyba jednak będzie musiała się przenieść trochę dalej niż planowała na początku. Będziemy jej musieli w tym pomóc, bo ona będzie miała bardzo dużo rzeczy do, ze sobą do zabrania. No, ale nie ma mowy, że ja będę walczył tutaj cały czas na takiej uszkodzonej mapie. Z non-stop z problemami z chunkami, bo jeżeli się okaże, że ten problem jest jeszcze głębszy niż mi się wydawało, że to tam reset, reset chunków to pikuś, ale jeżeli się okaże, że te pliki są tak dziabnięte, że, że się potrafią zresetować niemalże z restartu na restart, no, ile narodu, to znaczy z restartu na restart to powiedzmy, że nie, ale w momencie powiedzmy, że gdzieś pójdę i te chunki się rozładują, tak? I powiedzmy, że ja tu wrócę i te chunki się załadują, od razu się resetując po raz kolejny. To no niestety nie, jakby nie spojrzeć, to nie. To ja na coś takiego się nie zgadzam. Bo to nie ma sensu, bo to nie ma sensu, bo wtedy tutaj w tej okolicy w ogóle nie będzie można nic zbudować, ani spawnu postawić, ani, ani nic, ani portalu do netheru. Uuu. Ani portalu do netheru, bo nie znamy dnia ani godziny, kiedy to po prostu zniknie i przestanie istnieć. Czyli no, to kaszana, jedna wielka kaszana.
Można by się owszem również z całym tym spawnem, to jest kanion, tak? On tu był, on tu był wcześniej, to <laughs> możecie nie zwracać na niego uwagi. Jeżeli będzie się, jeżeli będzie opcja, że się po prostu przeniesiemy ze spawnem w jakieś inne miejsce, trochę dalej, poza region zero, nieopodal jest sobie taka ładna wysepka, więc myślę, że nie będzie z tym większego problemu w ostateczności. No, ale to po prostu taką decyzję będziemy musieli podjąć trochę po niewielkiej naradzie, no bo jakby nie patrzeć, tak, bo to się będzie wiązało z, no, ze sporymi komplikacjami. Trochę mi będzie szkoda mojego NetherHuba, <laughs> z którego wszyscy teraz mogą korzystać i on się znajduje tutaj pod wioską spawnową, a przy okazji to może pokażę wam, gdzie wygenerował się portal w momencie, kiedy tutaj wróciłem. Kurde, teraz sobie pluję w brodę, że nie wziąłem siekiery z domu. Aaaa. Ale tak jest zawsze. Człowiek zaczyna kombinować i o czymś musi zapomnieć. Nie ma, nie ma przebacz. No, dobra, chodźmy zobaczyć, gdzie się kolejne jajo. No, nie ma, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nawet... U, Enderman. No. No bez jaj, że jeszcze serwer zlagowało. Chodź tu. Kanalio. Dobra, przynajmniej perłę rzucił. Mm, no. Przynajmniej <laughs> jest taki motyw, że domek Klarsa, ten stary, prawie został. Przynajmniej widać, gdzie był. Zresztą narożnik. Narożnik jego domu też został i też wiedziałem, że coś takiego będzie miało miejsce. Ale ja tu się znowu snuję, zamiast iść pokazać to, co jest istotne. Czyli gdzie się pojawił portal. To jest domek proroka. Przynajmniej to, co z niego zostało. Będę musiał sprawdzić, czy ma coś cennego w tych skrzynkach. Ups. To jeszcze jeden. A ten cichociemny był taki, taki czarny, że go w ogóle nie zobaczyłem. Eee, dobra, chwila, gdzie ja jestem? Żebym zabłądził. Na własnym spawnie. O, dobra. Portal nowy wygenerował się. To, je, to on tu, on tu stanął po tym, jak wyszedłem z Netheru. Przychodząc tutaj w tą stronę. Oj, obawiam się, że problem z tymi chunkami może być znacznie, znacznie jednak głębszy. Jakby się ktoś zastanawiał, tutaj znajdowała się choinka. Tak, tu się znajdowała choinka, nawet są jeszcze ślady po placyku. <laughs> Tak, i tak właśnie patrzę teraz po tych, na te bugi z oświetleniem i obawiam się, że tak może być problem. Tak, w temacie dziwnych rzeczy, które mają miejsce po takim chunk errorze. No to zacznijmy od tego, że widzę tam dwa chunki i tam jakiś chunk i, i te chunki najwyraźniej się przesunęły z tej okolicy w tamtą. Mm, Nie za bardzo mam pomysł, co z tym faktem zrobić w tej chwili. Przecież ich nie zabiorę z powrotem. E, jedyne co, to mogę mieć nadzieję, że one nie zaczną wędrować jeszcze i... O cholera. Że one nie zaczną wędrować. Swoją drogą ciekawe skąd... A, pewnie z tej jaskini. Kurde, to teraz jest niebezpiecznie. Bo... <laughs> Bo nie ma oświetlenia. Z jaskini wyłażą różne dziwne rzeczy. Kurczę, trzeba się oglądać za siebie. No, a tak na margines... Uuu, jaka tu wielka, głęboka dziura. Cholercia. Zapomniałem na śmierć, że tu taka była kiedyś w ogóle. Ja ją zasypałem dawno, dawno temu i postawiłem na niej spawn. Mm, a, nie mam miejsca. Jestem obładowany. No, trochę, trochę się zastanawiałem, co z tym faktem zrobić. I no tak, no i co, co z tym faktem zrobić, bo ogólnie wszystko się zresetowało, domki poznikały, wiadomo i tak dalej, więc wymyśliłem, że w pierwszej kolejności no jakoś to tak spróbuję zagospodarować, kurczę, żeby tutaj ta, no myślę, że Patrycja będzie chciała jednak mieszkać w okolicy, no to, o, tabliczki jakieś, a, <laughs> ha, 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 niewidzialny dom, no, a to wezmę, a to nie wiem, o co chodzi. No i ja to jakoś spróbuję zagospodarować. Coś się tutaj zrobi. W pierwszej chwili tak chciałem walnąć taki motyw, że będzie to taki spawn w powietrzu, że to będą takie słupy nad lasem i w ogóle, ale... O, szkielet. Ale koniec końców doszedłem do wniosku, że... Ups. Tu się dałem. Dałem czadu. Ale doszedłem do wniosku, że w tej chwili to nie ma specjalnie sensu, no bo tamten dom Patrycji w ogóle i tutaj, prawdę mówiąc, ten las też nie jest jakoś takoś specjalnie atrakcyjny, żeby coś takiego robić. Więc pomyślałem, że po prostu wykorzystam tą, tę oś, która jest tutaj, tej, tej głównej ścieżki, która tutaj kiedyś była. I ono, i na tym zacznę trochę tworzyć. Tak poobcinane. What? Tak, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. I, i na tym zacznę trochę tworzyć. Tutaj spawn się przemieści odrobinę, bo jako że wyjście z netheru wypadło nagle gdzieś tutaj, więc tu się coś zrobi na tą, na tą okoliczność. Hmm, o ile w ogóle będzie sens, bo jak tak dalej pójdzie i za chwilę, za parę dni właściwie, bo to nie dzisiaj, za parę dni stwierdzę, że jednak te chunki wędrują i się resetują losowo w momencie, kiedy się je wczytuje od nowa, no to niestety nie ma, to Region Zero będzie do odstrzału i to z hukiem. No, więc ten portal się przeniesie w jakieś takie trochę bardziej dogodne miejsce, aczkolwiek w tej chwili, w momencie, kiedy mamy tutaj taki wściekły las, ciężko się trochę połapać, co gdzie jest.
No to mm, zrobimy taki motyw, że ja po prostu w tej chwili to wszystko, co mam na sobie, yy, zgruzuję w jakimś jednym miejscu, dość charakterystycznym, yy, wytnę wszystkie okoliczne drzewa i dopiero wtedy, kiedy będę widział, na czym stoję, yy, zacznę coś tutaj tworzyć, bo tak to nie ma sensu, bo mógłbym owszem odwzorować ten układ, który tutaj był, no ale w sumie tak jak jest okazja, idzie nowe, no to kto wie, można by z tego powodu coś zrobić. Oczywiście te resztki tych domków też stąd wywieję w którymś momencie. Tak. No i takie, takie oto drzewa myślę, że będą na porządku dziennym jeszcze przez jakąś chwilę tutaj w okolicy. Plus jeszcze dodatkowo myślę, że takie numery, jak ktoś w którymś momencie spotka, w momencie to ja muszę dobiec, bo tu jest kawałeczek za, za spawnem. E, pff, się zamotałem. A, takie numery jak na przykład ten, gdzie to <laughs> jeden chunk jest trochę niżej niż wszystkie inne, albo na przykład takie jak ten, że tutaj na przykład dla odmiany jeden chunk jest zimowy. Tak, no. Dobra, takie rzeczy myślę, że będą jeszcze przez jakąś y, ładną chwilę na porządku dziennym na A trzy, przynajmniej w regionie zero. <laughs> Normalnie, kurde, jak po bombie. <laughs> Jakieś zbędne resztki. Swoją drogą ciekawe, gdzie poleciał ten mój kawałek domu z drzwiami. Mm. Naprawdę, dałbym głowę, że chwilę temu jeszcze tam był. Zresztą mam to na wideo, jak wchodzę przez drzwi. A teraz już ich nie ma. No. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś nieuchronny znak y, tego, że jednak region zero jest już niestabilny. Trzeba go będzie spacyfikować y, ręcznie przyciskiem delete. Y, oby nie, oby nie, bo trzeba będzie Patrycję przeprowadzić, a ona ma sporo towaru. Zresztą najpierw będzie musiała sobie wybrać miejsce. <laughs> Ale myślę, że w tej chwili teraz już można walczyć. Ten nowy portal będzie stał tam, nie tam. Ja swój dom to jeszcze zastanowię się, gdzie chcę postawić tutaj i chyba postawię coś nowego. Będzie bardziej kreatywny niż ten taki właśnie klocek. No, tych domków jeszcze nie ruszałem po to, żeby było widać, jaka masakra. Wygoliłem strasznie dużo terenu. Teraz będę mógł na spokojnie zadziałać coś w stronę wszystkiego po kolei, czyli spawnu, czyli no, to się odbuduje. No, no, tyle z tego dobrego, że póki co i w tej chwili <laughs> już nie będę musiał tego robić sam, tak jak za pierwszym razem. Teraz mogę liczyć na pomoc. Jak również liczę na to, że a, Region zero jednak już będzie stabilny i nie będą te chunki ani wędrować, ani się resetować od nowa.
Jak również liczę na Was, że będziecie mieli jakieś propozycje, co by tutaj postawić. Oczywiście mam nadzieję, że będą to takie dobre pomysły, praktyczne i, no, i atrakcyjne, mm, atrakcyjne do budowy i atrakcyjne wizualnie. Czyli z takich materiałów, jak było do tej pory, czyli kobel, czyli drewno dębowe, drewno brzozowe i w sumie wszystko w temacie. <laughs> Taki, może jeszcze trzcina, jakieś liście, coś tam, coś tam. Oczywiście tutaj mówimy tylko o alejkach, o jakichś takich budyneczkach użyteczności publicznej w cudzysłowie i tyle, bo całą resztę sobie będą mieszkańcy dostawiali we własnym zakresie i tak, jak i będzie im się podobać. No, w takim układzie myślę, że na razie to wszystko, bo nie ma tutaj specjalnie co gadać, trzeba budować i do zobaczenia w następnym odcinku sześciennej geometrii na A trzy. Mam nadzieję, że już będzie coś przynajmniej na kształt spawnu. Cześć!